Cześć! Nie ukrywam, że na temat Atletico miał tutaj pojawić się taki odcinek bardziej przekrojowy, dotyczący wszystkich transferów Los Colchoneros, dotyczący całej sytuacji, jaka obecnie ma miejsce w obozie Atletico, natomiast dzieje się tak dużo, że niewykluczone, iż trzeba będzie temu klubowi poświęcać kolejne oddzielne odcinki, tak jak w przypadku transferu João Felixa. Dlaczego? Ponieważ Atletico ogłosiło bardzo ciekawy, bardzo nietypowy i dla mnie bardzo zaskakujący transfer. Kieran Trippier oficjalnie został zawodnikiem Atletico za bardzo niską kwotę, powyżej 20 milionów euro. Jest to dla mnie kwota mimo wszystko zaskakująca, biorąc pod uwagę, że mamy tutaj do czynienia z najlepszym bocznym obrońcą ostatnich mistrzostw świata i szczerze spodziewałem się, że raczej tę lukę na prawej stronie obrony po odejściu Juanfrana Atletico zapełni kimś innym, że trafi tam albo Nelson Semedo, natomiast wiadomo, że relacje Enrique Cerezo z obozem Barcelony są bardzo napięte po ostatnim transferze Griezmanna, że trafi tam na przykład Elseid Hysaj, że trafi tam Thomas Meunier albo ktokolwiek inny, natomiast okazuje się, że Atletico zdecydowało się na ruch totalnie nieoczywisty, ściągając piłkarza z Wysp Brytyjskich i ściągając jeszcze piłkarza angielskiego, co generalnie w Primera División zdarza się bardzo rzadko. Zwróćmy uwagę na tę tabelkę, to są Anglicy w La Liga. Największa liczba Anglików występowała w Realu Madryt, czyli Cunningham, McManaman, Owen, Woodgate i David Beckham. Jak pójdzie Kieranowi Trippierowi, to o tym jeszcze będzie okazja, żeby sobie porozmawiać. Natomiast dlaczego ten zawodnik w ogóle wylądował w Atletico? No to tutaj możemy posłuchać Przemka Rudzkiego i w ogóle możemy poznać jego spojrzenie na ten transfer.
Transfer Kierana Trippiera do Atletico Madryt to może nie jest coś, co szokuje, natomiast jest to na pewno coś, co może zaskakiwać w przypadku angielskiego piłkarza, bo wiemy, że od wielu, wielu lat angielscy zawodnicy rzadko zapuszczają się na Półwysep Iberyjski w poszukiwaniu sławy tam. To jest, tak się przynajmniej utarło, zupełnie inna piłka i będę naprawdę z dużą ciekawością obserwował to, co pokaże nam w La Liga Kieran Trippier, bo to jest taki piłkarz, którego naprawdę ceniłem w Premier League, którego bardzo lubiłem oglądać. Pamiętam taki mecz na Wembley przeciwko Realowi Madryt, na którym miałem okazję być i przyjemnie było zawiesić oko na Trippierze, który tam wówczas szalał na prawej stronie. Punktem zwrotnym w jego karierze był transfer Kyle'a Walkera do Manchesteru City. Walker przyszedł do Pochettino, powiedział mu, że już nie chce być częścią jego projektu dłużej, że chce po prostu wygrywać trofea, chce pójść do lepszego klubu. Wtedy uwolniła się cała moc Trippiera, to go zaprowadziło do reprezentacji Anglii. To jest chłopak, który jest całe życie swoje piłkarskie na takim roller coasterze, bo nie chcieli go w Manchesterze City w seniorskiej piłce. On tam miał wręcz pseudonim Nicpoń, mówiono tak na niego, bo no nie do końca zawsze przykładał się do pracy tak jak należy, ale potem jak się wziął do roboty pod okiem Pochettino, no to naprawdę ruszył mocno z kopyta i trzeba przyznać, że ten ostatni sezon miał naszpikowany wieloma błędami indywidualnymi, ale też musimy pamiętać o tym, że on miał po prostu problemy z mięśniem przywodziciela, co sam zresztą przyznawał, więc nie mógł nam pokazać pełni swoich możliwości. Wydaje mi się, że ta zmiana otoczenia mu posłuży i trzymam kciuki, żeby Kieran Trippier w Madrycie znowu błyszczał tak jak w tym najlepszym sezonie pod wodzą Mauricio Pochettino, bo to jest naprawdę bardzo wartościowy piłkarz. Sprint, dośrodkowanie w pełnym biegu, fajna wizja gry, rzut wolny, także kibice La Liga będą mieli z niego na pewno dużą, dużą pociechę.
Gdyby ostatni sezon przez Kierana Trippiera został rozegrany na poziomie tego ostatniego mundialu, ten piłkarz nie trafiłby do Atletico, bo po pierwsze ani jego by to nie urządzało, choć w tym wywiadzie, który widzicie za moimi plecami, mówił, że chciałby zagrać kiedyś za granicą, albo kosztowałby po prostu jakieś absurdalne pieniądze, a nie kwoty tam rzędu dwudziestu kilku milionów euro, bo tyle to Huddersfield teraz żąda za Kongolo. To są mniej więcej pieniądze na tym poziomie. Trippier ma ze sobą bardzo trudny sezon. To był sezon takich wzlotów i upadków. Sezon, kiedy musiał zmagać się z kontuzją, kiedy stracił miejsce w reprezentacji Anglii. Gareth Southgate bardzo cenił tego zawodnika, ale przede wszystkim na pozycji wahadłowego, ze względu na możliwości ofensywne Trippiera, ponieważ jest to piłkarz, który potrafi doskonale dośrodkowywać, który potrafi świetnie podłączać się do akcji ofensywnych, który na wahadle właśnie w ataku jest w stanie dać drużynie bardzo dużo, do tego stałe fragmenty, rzuty rożne, rzuty wolne, pamiętacie bramkę w meczu z Chorwacją, natomiast po przejściu na grę czwórką obrońców od bocznego defensora zaczyna się wymagać jednak większej ilości pracy w obronie, dlatego też Gareth Southgate na tej pozycji bardziej cenił Kyle'a Walkera czy Trenta Alexandra-Arnolda i Kieran Trippier miejsce stracił. On sam mówi, że oglądał wiele swoich spotkań z tego ostatniego sezonu i z wielu był niezadowolony, natomiast w przypadku tego piłkarza w zasadzie od zawsze mówi się o jednej rzeczy do poprawy. I mówił o tym m.in. nawet wprost Mauricio Pochettino, że kiedy podłączasz się do akcji ofensywnej, musisz być także mocny w obronie. I pod tym względem Trippier, choć zdaniem Pochettino jest jednym z najlepszych zawodników Premier League, to już wiadomo, dyplomacja, powinien się po prostu poprawić. I tutaj zastanawia mnie przede wszystkim jedna rzecz. Jeżeli jesteś bocznym obrońcą w Atletico, jesteś rozliczany przede wszystkim z tego, co dajesz w obronie. Wiadomo, że atak też jest niezwykle istotny, natomiast tak jak ostatnio przygotowałem taką analizę Borussii Dortmund i Kicker bardzo fajnie rozgraniczył bocznych obrońców na dwa typy. Podzielił bocznych obrońców na Dwa profile zawodników. Jeden to był pacemaker, czyli właśnie ktoś w stylu Nico Schulza, Jordiego Alby, taki wiecie, struś pędzi wiatr na boku obrony, a drugi bardziej stabilizator, czyli piłkarz właśnie jeśli chodzi o Atletico w stylu na przykład Filipe Luisa, na przykład Lucasa Hernandeza wtedy, kiedy ten grywał na boku obrony. Natomiast w przypadku Kierana Trippiera mamy do czynienia absolutnie z tym pacemakerem, jeśli już będziemy trzymać się tej terminologii, czyli zawodnikiem, który skupia się przede wszystkim na grze w ofensywie. Ja się zastanawiam nad jedną rzeczą. Czy jeżeli Atletico ściąga takiego zawodnika o takiej charakterystyce, to wiadomo, że Diego Simeone będzie go tam polerował w tej defensywie. Natomiast jeśli chodzi o też drugiego bocznego obrońcę, który trafił do Atletico, czyli Renana Lodiego z Brazylii, to jest piłkarz o bardzo podobnym profilu. To znaczy, to jest też zawodnik nastawiony bardziej na ofensywę, potrafiący doskonale dośrodkować, piłkarz, który wie, kiedy podłączyć się do akcji ofensywnej, który przede wszystkim imponuje ofensywą, taki typowy brazylijski boczny obrońca. Mam nadzieję, że ta kariera potoczy się nieco lepiej niż w przypadku Guilherme Arany, który przenosił się do Sewilli właśnie z łatką takiego chyba najbardziej uzdolnionego, skrajnego defensora w lidze brazylijskiej. Natomiast teraz Atletico, mając dwóch takich gości na bokach, ja się zastanawiam szczerze, czy Diego Simeone nie zamierza częściej grywać trójką z tyłu. Ktoś na Twitterze zażartował, że piątką, nie trójką. No właśnie trójką, ponieważ ci dwaj goście, i Trippier, i Renan Lodi, to są piłkarze, którzy nastawiają się jednak przede wszystkim na atak. Gareth Southgate powiedział, że Kieran Trippier to jest jeden z najlepiej dośrodkowujących zawodników w Premier League. Mając do dyspozycji dwóch takich piłkarzy w polu karnym jak Alvaro Morata czy Diego Costa, o ile ten drugi oczywiście pozostanie w Atletico, no to cóż, no wydaje mi się, że będą obaj ci panowie mieli bardzo łatwe zadanie przy takich skrajnych defensorach. Natomiast Diego Simeone, taka ciekawostka, przy okazji jednego z ostatnich wywiadów powiedział takie zdanie, że boczni obrońcy dają nam życie. To znaczy, tak jak przed laty niektórzy deprecjonowali pozycję bocznego obrońcy, kiedyś chyba Gary Neville albo Jamie Carragher powiedział, że boczny obrońca to zawsze jest nieudany skrzydłowy albo nieudany stoper, bo kto chciałby być Garym Nevillem? To teraz to wszystko po prostu się zmieniło. Teraz ci boczni obrońcy są fundamentalni właśnie między innymi dla Diego Simeone, tym bardziej jeśli weźmiemy pod uwagę aktualną sytuację Atletico. Tak według Marki może wyglądać jedenastka Atletico na następny sezon. Kto tę drużynę opuścił? Mamy wyrwę praktycznie w każdej formacji. Jeśli chodzi o obronę, ona się posypała totalnie. To znaczy odszedł Juanfran, odszedł Filipe Luis, odszedł Diego Godin, odszedł Lucas Hernandez. O nikim nie zapomniałem? Nie, chyba nie. Druga linia, odszedł Rodri, który jakoś spinał tę defensywę z atakiem. W ataku odszedł Antoine Griezmann. No nieprawdopodobna rewolucja ma obecnie miejsce w Atletico. Jeśli tak spojrzymy sobie na zawodników, którzy grali w defensywie w Atletico w ostatnim sezonie, to ma to wyglądać tak. Renan Lodi za Filipe Luisa, Felipe za Diego Godina, Kieran Trippier za Juanfrana, a Mario Hermoso, aktualnie jeszcze piłkarz Espanyolu w momencie, gdy nagrywam ten odcinek, Za Lucasa Hernandeza, czyli zawodnik, który daje możliwość gry na pozycji stopera, ale także bocznego obrońcy. Jak będzie wyglądało to nowe Atletico, nie wiadomo. Na tych ostatnich treningach, z tego co można było wyczytać w hiszpańskich mediach, Trippier praktycznie od razu wskoczył do jedenastki i tam był testowany przez Diego Simeone razem z Renanem Lodim. Totalnie, powiedziałbym, nowe boki obrony, totalnie nieprzewidywalne. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co tam się wydarzy. No i jeśli weźmiemy sobie pod uwagę, ilu innych piłkarzy jeszcze trafiło do Atletico, jak na przykład ten Hector Herrera, to w zasadzie nie jesteśmy przewidzieć, kto jaką rolę będzie pełnił. Natomiast szczerze, mi, biorąc pod uwagę ten profil wszystkich piłkarzy, którzy trafili na Estadio Wanda Metropolitano, naprawdę zaczynam się skłaniać ku myśleniu, że ten plan B Diego Simeone, polegający na grze trójką obrońców, plan rzadko stosowany, może być częściej stosowany w Atletico. Nie wiem, to jest moja taka hipoteza, patrząc po prostu na charakterystykę tych zawodników. Może się pomylę, mógłbym się nawet pomylić, ponieważ oczywiście ulubionym systemem Diego Simeone jest to 4-4-2 i Atletico przede wszystkim z tym się kojarzy. Natomiast jeśli chodzi o tych pozostałych obrońców Atletico, bo im jeszcze nie poświęciłem zbyt wiele miejsca w tych pozostałych filmach, Renan Lodi, tak jak powiedziałem, przede wszystkim atak. Thiago Nunes, czyli były jego trener, powiedział, że ma pełne przekonanie, że ten zawodnik trafi do kadry i on powiedział, że to jest zawodnik, który broni na poziomie średnich brazylijskich bocznych obrońców, natomiast jeśli chodzi o atak, był fundamentalną postacią w swojej drużynie, jeśli chodzi o asysty, nie asystencjas, jeśli chodzi o asysty, jeśli chodzi o podłączanie się do akcji ofensywnych, jeśli chodzi o próby nawet takiego zrobienia różnicy właśnie na pozycji już skrzydłowego bardziej niż bocznego obrońcy. Natomiast jeśli chodzi o Felipe, tutaj mamy do czynienia z piłkarzem, który nie jest zbyt elegancki z piłką przy nodze. Tę elegancję, jeśli ktoś ma wnieść, to będzie to oczywiście Mario Hermoso. Tylko takiego stopera w starym stylu, bardzo agresywnego. Felipe swoją drogą otrzymał w Portugalii taką ksywkę Vale Tudo i to znaczy dosłownie można wszystko i to jest dosłowne tłumaczenie MMA albo tej dyscypliny sportu, która była popularna w Brazylii jeszcze przed MMA, czyli sztuki walki, gdzie wszystko jest dozwolone. No i właśnie niektórzy zarzucali Felipe, kiedy ten występował jeszcze w lidze portugalskiej, że on grał tak, jakby wszystko było dozwolone, że po prostu przesadzał z agresywnością. On w zaawansowanym wieku trafia teraz do Atletico po to, żeby zastąpić Diego Godina. Misja nie do zrealizowania, nawet nie tyle ze względu na umiejętności piłkarskie, tylko znaczenie Godina dla tego całego projektu Atletico. Natomiast jakoś ktoś to będzie musiał pospinać, a trzeba pamiętać o tym, że jest tam jeszcze Stefan Savic. Kompletnie nie jestem fanem tego piłkarza. I José María Jiménez, który wydaje mi się, że on stanie się w tym momencie tym liderem właśnie ze względu na swoje doświadczenie. Natomiast Tak jak defensywa zawsze była priorytetem dla Diego Simeone, tak jak to był trener, który zawsze się kojarzył z tym murowaniem, tak jestem nieprawdopodobnie ciekawy tego, jak on urządzi to Atletico w następnym sezonie, ponieważ ma bardzo, bardzo niewiele czasu. I dodam jeszcze jedną rzecz, o której wspominałem przy okazji jednego z filmów na temat Atletico. Podejrzewam, że gdyby Jan Oblak wiedział, co się wydarzy w tym oknie, to znaczy ilu zawodników odejdzie, to znaczy ilu zawodników nie uda się przekonać nawet, żeby pozostali na kolejny sezon, jak Filipe Luis czy Juanfran, to Jan Oblak zgłosiłby się do Enrique Cerezo i powiedziałby: nie no, ja też chcę odejść, bo to wszystko traci tutaj sens. Jestem najlepszym bramkarzem na świecie, widzę, co tutaj się dzieje, możemy nie mieć szansy na tytuły po prostu w kolejnym sezonie, ponieważ jeśli dochodzi do aż tak gigantycznej rewolucji, no to muszą po prostu pojawić się ofiary, no i tą ofiarą może stać się Atletico. Pewnie wówczas Enrique Cerezo powiedziałby: nie no, Jan Oblak zostaje na 200%, po czym tydzień później doszłoby do transferu Jana Oblaka, tak to bywa akurat z tym prezesem Atletico. Natomiast jeśli ktoś uważa, że Atletico w tym następnym sezonie będzie lepsze, biorąc pod uwagę punkt wyjścia, biorąc pod uwagę tych wszystkich zawodników, Felipe Herrera, Renana Lodiego, Felixa, Trippiera i tak dalej, czy Marcosa Llorente, którzy przychodzą teraz na Estadio Wanda Metropolitano, czy nawet tego ewentualnie Jamesa, podkreślam ewentualnie, no to ja w to nie wierzę, dlatego że już abstrahując od umiejętności piłkarskich, gdybyśmy sobie ich tak nawet rozebrali jak w Football Managerze na czynniki pierwsze, od 1 do 20 wszystkie atrybuty. Nawet gdyby się okazało, że ci wszyscy nowi piłkarze są jakimś cudem lepsi od tych, którzy odeszli, moim zdaniem nie są, no to potrzebny jest po prostu jeszcze czas, żeby wypracować pewne automatyzmy. No z tym się jednak kojarzyło Atletico, że to była bardzo zgrana drużyna, że nawet jeśli ktoś tam się po prostu pojawiał, to jednak była tam taka grupa ludzi, która trzymała to w ryzach. Wcześniej Gabi i Thiago Mendes, Koke, Saul, Diego Godin właśnie, Filipe Luis, Juanfran, ktokolwiek tam wchodził, wiedział, że wchodzi do mechanizmu. Natomiast teraz Jan Oblak, patrząc przed siebie, gdyby jeszcze nie zagrał Jose Maria Jimenez, to pewnie najpierw musiałby się zastanowić w swojej głowie, zaraz, w ogóle w jakim języku ja mam krzyczeć, do kogo, gdzie, kto jak się zachowa, ponieważ on tych piłkarzy po prostu będzie musiał się uczyć. Dlatego nie zdziwię się, tak jak Diego Simeone mówi, że celem Atletico na kolejne sezony nie jest mistrzostwo, chociaż moim zdaniem powinien troszkę zmienić dyskurs, ponieważ jeśli Atletico jest w stanie zapłacić za piłkarza 126 milionów euro, to znaczy, że powinno się przestać robić z siebie ofiarę, tylko generalnie za każdym razem mówić, że trzeba walczyć o te najwyższe cele, tylko Simeone zawsze powtarzał, że chodzi o to, żeby skracać czas czekania na mistrzostwo, więc wydaje mi się, że tutaj ten czas się wydłuży, a jeśli Atletico w tym sezonie osiągnie jakiś wielki sukces, to znaczy, że mamy do czynienia po prostu z trenerem, i tak mamy, no ale z jeszcze bardziej wybitnym, legendarnym, takim, dla którego po prostu będzie brakowało słów, żeby go określić, ponieważ żeby trener tak bardzo skupiający się na defensywie był w stanie skompletować defensywę z dwóch bocznych obrońców, o których się mówi, że nie potrafią bronić, i z piłkarzy, którzy no, dopiero wskakują na ten najwyższy poziom, jak Mario Hermoso, No to nie wiem, mnie przynajmniej w tym momencie troszkę trudno jest sobie to wyobrazić. No i kończąc wątek, jeszcze Kierana Trippiera, nawiązując do tego, o czym mówiłem wcześniej, dochodzi ta kwestia adaptacji. Nie ma przypadku w tym, że Anglicy raczej nie wyjeżdżają poza wyspy. To znaczy był taki gość jak Jermaine Pennant w Realu Saragossa, opuścił Saragossę, po czym trzeba było się z nim skontaktować, ponieważ zostawił swój luksusowy samochód na ulicy i w ogóle zapomniał, że go miał, mimo że rejestracja tego samochodu brzmiała, z tego co pamiętam, P33NNNT, tak jak Pennant. Cóż, no Kieran Trippier wygląda na troszkę mądrzejszego kolesia, natomiast generalnie nie ma przypadku w tym, że Atletico nie sięgało po piłkarzy z Anglii. Ostatnim, z tego co pamiętam, był Drinkwater, ale nie Danny Drinkwater, tylko gość grający jeszcze przed wojną. Nie ma przypadku w tym, natomiast Ashley Cole, przenosząc się do Romy, powiedział, że piłkarze angielscy po prostu się boją wyjazdów ze względu na tę swoją strefę komfortu, jaką czują na Wyspach Brytyjskich, ze względu na zderzenie się z nową kulturą, z językiem, no a generalnie Anglicy mają problem, nie powinno się uogólniać. Natomiast są nacje, które błyskawicznie przyswajają języki obce, jak Serbowie, jak Chorwaci, nawet jak Portugalczycy, co moim zdaniem taka ciekawostka wynika z tego, że w Portugalii nic nie jest dubbingowane, tylko zawsze są napisy, dlatego naprawdę większość Portugalczyków mówi po angielsku i szybko się uczy jakiegokolwiek innego języka. Tak Anglicy raczej mają z tym problem. Już nie mówię z wyeliminowaniem akcentu, bo to jest tam kwestia osobna. Natomiast ciekaw jestem po prostu, jak będzie w przypadku Trippiera. Aaron Ramsey teraz na prezentacji, to nie Anglik, rzecz jasna, ale chodzi o piłkarzy z Wysp Brytyjskich. Na prezentacji w Juventusie pokazał, że można się fajnie pokazać, zaprezentować jakieś tam swoje podstawowe umiejętności, jeśli chodzi o język włoski. Natomiast teraz mamy o tyle ciekawy sezon, że dostajemy przykłady dwóch zawodników, którzy mogą obalić pewien stereotyp, to znaczy Aaron Ramsey w Juventusie i właśnie Kieran Trippier w Atletico. Wiecie, jak to jest na rynku transferowym. Jeśli sprawdzi się jeden piłkarz, za moment mogą po prostu sprawdzać się kolejni. Jasne, że Sewilli trudno byłoby konkurować na przykład z Evertonem, czy West Hamem, czy kimkolwiek o transfery, ponieważ na Wyspach Brytyjskich piłkarze zarabiają lepiej. Natomiast może zdarzaliby się po prostu tacy piłkarze, u których coś w karierze poszło nie tak, jeszcze wcale nie tacy starzy, jeszcze piłkarze, którzy mogą sporo osiągnąć jak Kieran Trippier i oni decydowaliby się na przykład na Wyspy Brytyjskie. I nie mówię tutaj o takich zawodnikach jak Patrick Roberts z Girony, wypożyczony z Manchesteru City, bo to był przykład zupełnie osobny. Tylko ciekaw jestem, czy ci dwaj panowie, Ramsey i Trippier, nie otworzą takiego nowego trendu polegającego na tym, że troszkę bardziej doświadczeni Anglicy będą wyjeżdżać. I nie tacy jak Ravel Morrison do Lazio, bo to jest jakaś absurdalna kariera. Bo teraz mamy do czynienia z takim trendem, że młodzi Anglicy wyjeżdżają. Jadon Sancho, Reiss Nelson, wielu piłkarzy na przykład do Ligi Francuskiej, do Ligi Holenderskiej, ze względu na bardzo dużą konkurencję na Wyspach Brytyjskich. Natomiast kiedy dojdzie do czegoś takiego, że ci Anglicy doświadczeni będą wyjeżdżać? Mówię, <clears throat> przepraszam, Moim zdaniem, jeśli ktoś miałby przełamać ten impas, to byliby to właśnie Ramsey i Trippier. Dlatego właśnie podsumowując to wszystko, dla mnie Kieran Trippier jest jednym gigantycznym znakiem zapytania i tak jak łatwiej jest stwierdzić, że na przykład Marcos Llorente czy Mario Hermoso mają wszystko, żeby sprawdzić się w Atletico, tak w przypadku Trippiera należy postawić ten wielki znak zapytania ze względu na przede wszystkim jego pochodzenie. Natomiast jest to też taki moment w karierze, kiedy ten zawodnik ma naprawdę sporo do udowodnienia. Piszcie sami, co wy sądzicie na ten temat. Ja oczywiście w weekend, tak jak mówiłem w ostatnim filmie, zapraszam na mecz Wisły Kraków ze Śląskiem Wrocław już w sobotę. Natomiast jeszcze będzie okazja, żeby poopowiadać o tych innych transferach. Pewnie za moment wyląduje James w Atletico, może Marc Roca w Bayernie, bo w Espanyolu też dzieje się bardzo ciekawie, tak więc spodziewajcie się w przyszłym tygodniu kolejnych filmów. W ten weekend trzeba skupić się na Ekstraklasie, a tymczasem bardzo Wam dziękuję za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i do następnego razu.